Piękna pogoda. Pójdę sobie na rower, tylko czekam, aż przyjdzie odpowiedni czas na to. Wiosna. Trudno uwierzyć, że 50 km stąd w górach jest zima na całego, nie? Ale są piękne dni w British Columbia. Wow. Tam będą chyba parking robić. Zadzwoniłem do mojego ekspedytora, żeby też wiedział, że ja mam taką sytuację z ciągnikiem, że nie mam pełnej mocy, żeby nie kombinował wynalazków, tylko najlepiej prosto do Montrealu, jakiś ładunek albo w stronę domu, a nie jakieś trójkąty New Jersey czy coś, nie? Odnotował. No, w ciągu 4 godzin będę wiedział, czy ładuję coś jutro, czy nie. Poranna kawka z Tima. Trak stoi po drugiej stronie. Lał deszcz w nocy, dobrze się spało. No i dostałem zlecenie, no. Załadunek dzisiaj o 1 po południu. To jest ładunek, za którym nie przepadam. Przerzut do Stanów, do Missouri na wtorek, także opóźni to mój powrót do domu. Jakbym dostał ładunek prosto do Montrealu, to we wtorek bym w domu, a tak pewnie będę dopiero w czwartek. Ale sobie wezmę więcej wolnego w domu i tyle. Skoro tak ma być, trzeba po prostu do każdego ładunku podchodzić na spokojnie, a nie się denerwować. Ustawiłem sobie nawigację. No ja dzisiaj muszę przekroczyć granicę i trochę tam pojechać. Ładunek jest na wtorek. O dziwo dobrze pokazuje. Nic Wyoming nie wymija. No, nieraz ten ładunek robiłem, nie? To jest 3591 odjąć 72 podjazdu. No 3500 km. Czyli dzisiaj tylko przejechać granicę i dojechać, nie wiem, do Ellensburga. No bo gdzie tam stanę za Seattle? Nigdzie nie stanę za Seattle. <clears throat> Albo nawet przed Seattle stanąć, nie? Tak. Przejechać granicę, ale nie, no dzisiaj wypadało pojechać tak do Ellensburga, żeby zostały 3 równe dni jazdy, żeby móc tam spać pod klientem, nie? Że i tak wiem, że jak zrzucę we wtorek, to we wtorek już nic nie załaduję, tylko dopiero w środę będę ładował. Znając życie i ten ładunek już chyba 3 razy robiłem, albo 2. Nie przepadam za tym ładunkiem. Dobra, 11, odpalam przeglądzik. Tak na godzinkę przed awizacją będę. Może mnie wezmą. Chodzi o to, bo to jest teraz będzie problem, bo to wiecie o co chodzi. Najgorsze z tym ładunkiem jest to nie to, że ten przerzut, tylko tak, teraz załaduję. Papiery dostanę dopiero po załadunku. Nie dają wcześniej dokumentów.
Dzisiaj jest piątek, to u nas na spedycji trochę dłużej pracują. No, ale jak przykładowo dostanę papiery dopiero o 4 po południu. No zobaczymy, jak tutaj pójdzie załadunek, bo czasami idzie szybko, czasami wolno, nie? Dlatego ja chcę pojechać wcześniej i może mnie dość szybko załadują. Pretrip. I później będę kiblował co najmniej 3-4 godziny pod granicą, bo jestem przy samej granicy, żeby mi ten ładunek spedycja na granicy przetworzyła. I to jest Livingston i to jest najbardziej wkurzające, nie? A ja muszę dzisiaj pojechać te parę godzin, żeby w ciągu 3 dni dojechać, nie? Szczególnie z tą mocą, jaką mam do dupy. No i to jest najbardziej przerąbane z tym ładunkiem. Wcześniej też to było tak, że się ładowało tam po południu o 5 wieczorem czasu lokalnego. Jechało się gdzieś na truck stop, bo spedycja nasza dopiero następnego dnia robiła papiery. No ale jak dzisiaj idealnie to by było, przyjeżdżam, od razu dostaję dokumenty, że mogę wysłać i niech mi ładują i już jest ładunek przetwarzany na granicy, ale tak nie działa niestety. Albo oni powinni się dogadać między spedycjami, jak już te ładunki robimy, no żeby im wysłać dokumenty wczoraj na przykład, to ja tylko przyjeżdżam, ładuję i ogień na granicę, nie? Ale pomarzyć można. Dobra, odpalam chłodnię, żeby się schłodziła i jadę się załadować. 70 km. No jakbym tam został na tam truck stopie, to miał bliżej, nie? Ale nie lubię niejasnych sytuacji. Temperatura jest ta sama, co była. Więc niech się odpali i jedziemy. Minus 10 stopni. Co tak długo się konfigurujesz? Jest na minus 10, jest. Schłodzi się do miasta. O, teraz nawet jak zimny silnik jest, to nie ma tego. Nie ma mocy. Będzie mulił. A to jest ciężki ładunek. Uuu, zobaczymy, jak go <laughs> załaduję, jak to będzie jechało. Nie, będą jaja. No jakieś 40 minut przed awizacją. Powinienem dostać od razu drzwi. Tam to jest takie centrum przeładunkowe, nie? Przyjeżdża towar w kontenerach. Nie wiem, ja tam kiedyś zostawiłem bardzo negatywny komentarz, może trochę się tam ogarnęli. Ale ostatnim razem jak się ładowałem, to było 3 godziny pod rampą, 4 godziny na granicy i takie. No nic, zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie załadunku. Do tego Ellensburga muszę dzisiaj dojechać, kojarzę, żeby później na 3 sztychy dojść. No jedź! Co za... Granica jest po drugiej stronie górki, a ja skręcam w tą stronę. No i to jest właśnie to. Do granicy mam 5 km, 6.
Może w piątek będą chcieli iść do domu, szybciej załadują. <laughs> Łudzę się. Tutaj ładują nawet chyba do 11 wieczorem. Jest taka mały magazyn, ale moloch, nie? CDS Surrey. No tak naprawdę to się Klondike nazywa. Ciekawe, czy jakiś inny pręt będzie. Nie. Dobra. Idziemy się rejestrować. Od razu dają drzwi, ósemeczka. Przynajmniej tyle pozytywnego. Tu obok tego się cofniemy. No, czerwone światło przed awizacją. Jakby tak załadowali do piątej, czyli do drugiej, to by nie było najźle, najgorzej, no. U mnie by od razu wysłali. Trzeba liczyć Livingston, trzeba liczyć 4 godziny. Wow, już ładują. Okej, zobaczymy, o której skończą. Za 10... Jedźmy tutaj, za 10 pierwsza. Czasem lokalnym. Wow, 40 minut i załadowane. Dobra, ja pójdę po papiery i od razu wysyłam i to nawet nie jest tak źle. Powiedzieli, że mogę zamknąć drzwi i fakturkę czekamy, ale powiedział 10-15 minut max. No to dobrze, to jak o piątej, to jeszcze u mnie są w piątek w pracy, tak do 7, 8 w piątek czasami siedzą. Szybko papiery dał, ja już wysłałem do firmy, jest za 10 piąta, idę założyć plombę, jeszcze do nich zadzwonię, czy dostali. Jadę się zważyć przed granicą, no i czekanie teraz. Zobaczymy, jak to jedzie. Yes, hello Andrea, I just sent you the Dan Ross load. Can you use the deed page that they gave me? I didn't fill it out because I don't know the Number and stuff, but okay. So you'll send me the manifest and then the entry by text. I know, 3-4 hours minimum, I know. Yeah, no problem. I know, that's Livingston and that's the part they... <laughs> All right. Yeah, sometimes it helps. Yeah, usually after 2 hours I call them and then they push it, so. Thank you very much. Powiedziała, że to zabiera czasu. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle jechało. No jedzie. Pod górki będzie wolno jechało. Jedzie się w miarę dobrze. Tak spojrzałem w papiery. Mam szczęście. Te ładunki normalnie są tak 38, 39 tysięcy, 40 tysięcy funtów, a ten ładunek jest 20 tysięcy funtów. Czyli tak te chlebki. No to będę słabo jechał, ale będę jechał. W miarę. Mamy pierwszy podjazd. No, turbo leży, znaczy leży. Nie leży, ale nie pompuje, nie pompuje. Już mam manifest i tylko trzeba będzie czekać na entry number od Livingstona. Ja do nich zadzwonię tak po 2 godzinach. A może po półtorej. Powiem, że siedzę przy granicy i już nie będzie źle. Tak będę podjeżdżał te górki 5 dych na godzinę, 6 dych. Zważę się i czekam. Szef do mnie zadzwonił, że na satelicie zobaczył, że mu wyskoczyło ten kod i on mówi, że to jest jakiś tam czujnik ciśnienia, że to jest jakaś naprawa 3, 3, 3, 3, 3, 5 dolarów, jakaś tam taka jakaś część, ale mówi nie robimy tego na drodze, bo ci zajmie to 3-4 dni, bo nie ma nigdzie miejsca, a dojedziesz do Montrealu. No okej, no. Okej. Zważę się dla pewności. I nie wiem, czy tutaj jest miejsce, czy nie. No pojadę na duty free stać, bo gdzie mam stać? 5000, 5 ton, 12 ton. I z tyłu tyle samo. Nie, z tyłu będzie mniej. Z tyłu będzie z 7 ton. Wegańskie żarcie. 10 ton. No to nie jest tak źle. Kolejki na granicy nie ma.
Ale trzeba czekać na papiery. Ja tak za godzinę zadzwonię. Zdrzemnę się i zadzwonię za godzinę. O! Może Livingston ci pokaże coś lepszego, nie wiem. Albo tam pojadę stać. Tylko że jak mi się zacznie zaraz ubikacja, to tu jest ubikacja przynajmniej. Dobra, off duty. A wiecie co? Zadzwonię teraz od razu do Livingstona. Co się będę szczypał, powiem, że już jestem na granicy, a poza tym oni mają taką apkę i wpisałem sobie numer, żeby zobaczyć, czy otrzymali dokumenty. Jest napisane documents received. Jest napisane data jutrzejsza, 6 rano. To ja powiem, dzwonię, żeby się upewnić, bo nie chcę, żeby tutaj do rana czekać. Mam powód do dzwonienia. Tylko gdzie jest do nich numer? Jest numer. I'm at the border right now. I just loaded, so that's Blaine, Washington, yeah. Okay, that was my concern, because when I saw that, oh my god, it's gonna be processed tomorrow. <laughs> Powiedziała, że za 30 minut mam sprawdzić, jak nie, to dzwonić. Nie, bo tak mówię, że ta data mnie tak nie wystraszyła, bo mówię, jak taka data jest, że dokumenty niby otrzymali jutro, to nie wiem, system to zobaczy i ten. Ale mówi, że już jest w kolejce do roboty i wiecie, no bo ja chcę dzisiaj ujechać te parę godzin i ja mam czas, to nie o to chodzi, ja godziny mam i to bardzo dużo. Mogę jechać jeszcze 10 godzin w Stanach, ale to nie o to chodzi. Chcę jeszcze tak, dla mnie jest 5:30, no to bym pojechał tak do 10, 11 i okej, jakbym wyjechał stąd o 9, 10, to co ja będę jechał po nocach, a muszę coś pojechać. Dobra. A, za pół godziny. 7 wieczorem, czyli 4 po południu. Zadzwoniłem jeszcze raz. Powiedziała, że w systemie widzi, że już ktoś nad tym pracuje. A w aplikacji dalej nic nie widać. No jak już ktoś nad tym pracuje, to powinno być szybko. Znaczy szybko. Teraz powinno być do godziny, do pół godziny do godziny. Ruszyło się, jak już jest Livingston File Open, to już powinno być szybko. Bo to już jest przesłane do celników, bo patrzcie, to jest, ja mam w historii, proszę Państwa, ostatni raz jak robiłem ten ładunek, też z Livingstonem, nie?
Kiedy to było? W maju. Nie, w kwietniu, pod koniec kwietnia. No wtedy co mi się ten chłodnia zepsuła. O, jest. Status change, czyli już powinno być. Livingston file open. 41 i 8 minut później już custom zrobili. A zobaczymy tutaj na mój ten nowy. Ej, no telefon akurat teraz mi się źle naciska tu. Jest entry number, jedziemy. Nie, nie ma entry number, przepraszam. Entry number jak będzie custom certified, wtedy mogę jechać. Nie ma. Entry number jest, ale jeszcze nie jest certyfikowany. Teraz tylko już celnicy tam, co siedzą w tym budynku, muszą to przejrzeć. Także zaraz będę jechał. A to nie tak źle, no 2 godziny. Ostatnim razem czekałem 4 godziny, nie? 7:13. Custom certified. Można jechać chyba. Chyba. Dobra, wpiszę entry number 2. Jeszcze poczekam na to. Jeszcze sprawdzę w tym moim truck. Ej, a tu jeszcze jest entry not on file, to dziwne. Jeszcze czekam parę minut, ale już za chwilę, moment, nie? A jeszcze trzeba czekać na FDA. No tak. Bo ja cały czas patrzę na ten stary ładunek, nie? Shipment status, custom certified, ok, ale jak pójdziemy tutaj, data under PGA review. Tu trzeba jeszcze poczekać. Prior notice file 17:12. No to teraz tam FDA, no to trzeba jeszcze poczekać jakieś ileś tam. Ale tu już jest dobrze. 3286. Ej, 3286, tak? Tak, 3286. Teraz tylko jeszcze FDA musi zrobić swoją robotę i można jechać dalej. Za chwilę. Jak się celnicy do roboty wezmą. A nie ma kolejki na granicę, także dostanę entry number i wio. Tam, gdzie ten truck biały teraz jedzie, to już jest ten zakręt za granicą. Wtedy FDA zajęło 9 minut. <laughs> Zobaczymy, ile teraz im zajmie minut. Można tak patrzeć, jak to pracuje wszystko. O 7:12 dostali, 8 minut. Za minutę będą gorsi. A, jest! <laughs> Patrzcie, jacy są dokładni. Jest. Shipment Control Manifest Accepted, FDA Information, Data under Review, ale jak ja tutaj dostałem entry, to znaczy, że jest ok. Tutaj dostajemy szybciej. Entry on file. We're going. That's it.
Także do usłyszenia za granicą. FDA may proceed. I od razu bez kolejki na granicę już przyjechałem. Powiem wam, że jak awizacja była na czwartą, jest 7:30, czyli 3,5 godziny. Razem z czekaniem na papiery na granicę, razem z ładunkiem. No wiadomo, że zajechałem wcześniej na awizację, ale mimo wszystko, nie? Według awizacji pierwsza po południu awizacja, a przekraczam granicę 4:30 czasu lokalnego. To jest całkiem okej wynik. To można powiedzieć, że te 4 dychy, co nam płacą za załadunek, w tym wyszło <laughs> 20 dolarów na godzinę mniej więcej. Także no, nie było najgorzej. No, może polubię ten ładunek. Tylko że ta awizacja musi być tak zrobiona, nie? Najlepiej jakby ona była na 11, 12 rano, a nie na pierwszym popołudniu. Najgorsze to by było teraz, jakby mieli awizację na przykład na czwartą po południu. No nie wiem, kto by to u nas w biurze zrobił. Ktoś po godzinach może. Dobra, zachodzi słońce, ja sobie przestawię na czarne. To się zaraz też przestawi na czarne. I dzisiaj jadę, aby tutaj wskoczyło 3200, 3100. No za Ellensburg, no w Ellensburgu i tak muszę stanąć, trochę paliwa nalać. I pojadę, no właśnie nie wiem, czy na Montanę jechać, czy na Oregon i Wyoming. Muszę sprawdzić pogodę, właśnie. Bo górki tu i tu będą, nie? Sprawdzę pogodę. Tu jest taki jeden <clears throat> pierwszy taki podjazd konkretniejszy. Jeszcze na piątce. Przed Seattle. No i tak muli, muli. Pewnie tam Snoqualmie Pass będę jechał, kurczę, 20 minut dłużej niż trzeba, nie? No muli. Ciekawe jak jutro tą górkę przy Pendleton będę atakował. Uuu, to będzie. Już zdecydowałem, jadę na Wyoming. Śnieg będzie u góry gdzieś, właśnie w Montanie i będzie za mną szedł na Wyoming, do Wyomingu dotrze chyba w niedzielę po południu i to śladowe części, a główna akcja będzie właśnie tam u góry, więc Wyoming once more. No, może być, 45 mil to nie takie straszne zwolnienie. Najgorsze będzie jutro Pendleton, te przejścia w Oregonie, a później Idaho cały czas po płaskim. Pojadę na 30, tam jest tylko jedna przełęcz, czy tam dwie małe, jedna duża, druga mniejsza. No a Wyoming to już będzie płasko, Nebraska płasko, także damy radę jakoś z tym żółwiem.
25 km do Ellensburga. Jak będzie miejsce na Lowsie, to wstaję. <clears throat> Tak muszę zjechać i stakować, nie? Ale sądzę, że będzie. To jest weekend. Jeszcze długi weekend, bo to jest Thanksgiving weekend, także powinno być miejsce. I od razu wstanę, jutro rano prysznic, zatankuję paliwo. I ile mi zostało? 3200. No to akurat 3 sztychy. Jeden może będę miał godzinę zapasu. Powinno się udać, bo jutro będzie ten dzień, gdzie mogę trochę stracić czasu, ale sądzę, że przeciętną 100 na godzinę jutro utrzymam. A na 80 zawsze sobie tak można wycelować, że zawsze się dojedzie. A w ostatni dzień wiem, że dojadę na pewny parking, bo pod firmą można spać. W Warrenton, Missouri. Więc jak będzie miejsce, a powinno, nie zastanawiam się, rzucam kotwicę.
Komercjalizacja zachodniej dzieci przed demoralizacją
Wow, wolne pompy.
Europejskiej.
Wie pani, ja o tym superpaństwie europejskim słyszę niemalże codziennie ze strony pana Jakiego i jego koleżanek.
A parking jak?
Ja nigdzie nie widzę nawet
W sumie jeszcze godzinę mogę pojechać.
najmniejszych sygnałów o superpaństwie europejskim.
Są miejsca.
To jest taki straszny, zwłaszcza w Polsce ma sprawić wrażenie, że zwolennicy Unii Europejskiej mają sobie pomyśleć, nie, państwo europejskie
To sporo nawet. Jest, są miejsca. Stankuję, jak są wolne pompy i coś mi mówi, że pojadę dalej godzinkę.
Narodowej.
Aż za Yakimę.
chociaż ja nie sądzę.
Także muli mi traka, zalałem 70 galonów w jeden kocioł. Zimno na dworze, przepociłem się, umyłem ręce i twarz na truckstopie, więc można jeszcze podjechać te 100 km, żeby być pewnym. Mówię, bo mi muli ten truck. Tak jeszcze patrzyłem miejsca odniesienia, gdzie bym dojechał, żeby spać, to tak nieciekawie wychodzi w Nebrasce. Przed North Platte. I to tak bym miał na styk dojechać. A przed North Platte tam później wcześniej nic nie ma, tak jest duży odcinek, także <laughs> mówię, godzinkę sobie jeszcze pojadę. Nic się nie stanie. Kawałek dalej <clears throat> pojechałem. Przed Yakimą jest taka rest area. Piękny widok, zbudzę się z ładnym widokiem.
I tutaj już mam tylko 3100 km, 126, żeby być dokładnym. Czyli 3 dni jazdy po 11 godzin daje mi 3300. Odjąłem sobie sporo, więc jest ok. I jest równo 12. Pod takie górki konkretne zwalnia mi do 50 km na godzinę. No tak bym był załadowany na maksa. Okej. Mogę kręcić dłuższe pauzy, jeśli mam na to ochotę, bo dojadę przecież pod samego klienta na wieczór. Nie ma rajki takiej, żeby nikogo nie... Dobra, tutaj staję. Obok chłodni i obok chodzącego traka. Wystarczy.